Je, zbliżamy się do Biała, miasteczko Biała, okręg warneński i właśnie tutaj przyjeżdżam, przyjedziemy, żeby się wykąpać. O, pisze tutaj Biała. Biała. I trochę zwiedzimy tak centrum. A my dzisiaj rano, o godzinie siódmej rano, wyruszyliśmy z Wielikotarnowa. I teraz jedziemy, już sobie zamówiliśmy jakiś tydzień temu e, spanie w takich domkach e, kempingowych i płacimy e, od łóżka dwadzieścia lewa. dwadzieścia lewa to ile?
dziesięć euro.
To jest dziesięć euro. Znaczy my cztery jesteśmy osoby, e, także płacimy za e, dobę osiemdziesiąt lewa. Tak. No i teraz troszkę zwiedzimy, tak popatrzymy, tak sfilmuję tą Białą i też tam, gdzie będziemy spać.
Trzeci ili dwadzieścia czwarty.
Dzisiaj jest dwudziesty trzeci ten a sierpień <laughs> i tutaj zjeżdżamy do centrum, centrum tego miasteczka. To się zrobiło już miasteczko. O, tutaj pisze Burgas i Obzor, tak.
Obzor.
A my teraz jedziemy tutaj tędy. Tutaj centrum pisze prosto. Dlaczego tutaj tak pisze, Goszo? Chyba nie jest tam.
Еми, център един километър, е това.
Aha, dobra. No to my teraz tutaj skręcamy. Ruch jest. Dużo jest Rumunów. Tutaj rumuńskich samochodów. I teraz sobie jedziemy. Trochę tak zwiedzimy, tak popatrzymy się, tak sfilmuję. O, tam morze widać, ale to czy widać? Widać, widać trochę morza. Jedziemy sobie tutaj tak trochę. Popatrzymy się na centrum yy, Białej. Tutaj może spuszczę, żeby mogła... Nie wieje ci tam, Ewa?
Nie.
O, tutaj jest centrum. Tak, tutaj tak. I tutaj tak zrobię. O, tutaj o centrum jest. Zrobię. Tak szybko zrobimy. Tutaj sobie chodzimy na spacery, nie? Teraz jedziemy tutaj w dół.
I tutaj jest kierunek na plażę. Tam widać już morze. O, morze widać. Ruch, pełno samochodów, bo...
Аз вече баба ще се разкопчавам.
Dobra, rozbieraj się zaraz. Rzucimy wszystkie nasze, nasz bagaż i jedziemy na plażę. Ale nie idziemy tutaj na plażę, a, a idziemy po prostu.
Мисля, че долната уличка, виж. Долната уличка ще отидем да видим.
To jest na dole jeszcze bardziej. To tam były takie e, kawiarnie, restauracje. Nie tu, nie tu.
Още.
Скини.
To jest tak, jedziemy dalej.
Значи то
Tutaj był park czy coś takiego na dołu.
А, тука.
Tam na dół się jedzie, idzie się na plażę. Jak mówiłam, że na plażę idziemy.
Е, тука. Ева, тука вече. Тука.
чакай малко.
Tutaj jest taki do zabaw. To są, to jeszcze dalej jest.
О, бабча.
Tutaj do zabaw. Taki tutaj jest do zjeżdżania różne. Ciekawe jestem, ile to kosztuje.
Бабча.
Tak. Tutaj są domki, tutaj pełno drzew. Tak. Tutaj sobie chodzimy, tutaj zawsze jeździliśmy, o tutaj sklepy. O, sklepy tu są, proszę. O, tutaj jedna kawiarnia, taka restauracja, tutaj następna. O, i tu chyba mi się wydaje, że tutaj już było, tak?
О, бабо.
Тука, да.
Hotel Romantika jest tutaj. I tutaj my skręcamy w tą stronę. O, tutaj taki hotelik, ładne kwiatki. I tutaj gdzieś chyba było, o, tu, nie tu.
Не.
Jak będę się śmiała, jak żeśmy pomylili drogę.
Не, не.
Помоля.
<laughs> A to chyba tutaj jest. No i tutaj, o, tutaj jest nasz, nasze miejsce docelowe.
Ой, какво е хубаво.
O, to jest Poczywna baza Vereya. Tutaj jesteśmy. No to koniec.
О, колко е хубаво.
Teraz jedziemy na plażę. Nie będę pokazywać naszego bardaku. Całe jest ładne takie mieszkanko. Tutaj mamy, tutaj jest plac zabaw. No i idziemy sobie. No tutaj już ruszamy. Tutaj jest nasz domek. Siadam do samochodu.
Trochę zjechaliśmy z dróżki, tej gdzie byliśmy. I teraz jedziemy tak, popatrzymy się jeszcze z tej strony, bo tak jak się rozbudowała ta Biała, kiedyś taka była, no, wioska, teraz miasteczko normalnie. Patrz tutaj, tam morze, ale tutaj jest kierunek na morze. A tutaj o, jakie tutaj domy, tutaj takie hoteli, nie wiem ile jest, ale dosyć hoteli. Tutaj z tej strony jest też i a, takie kino. Tutaj takie hotele też są. Różne takie o. Tu pereły. O, tutaj tam jest kino. Tutaj ta biała taka widać, nie?
Biała Balskie, zima.
Wszystko mam. Wy macie kostiumy kąpielowe, tak? Okej. No i tutaj jedziemy teraz, chyba pójdziesz w, w lewo chyba, nie? Dobra. Teraz trochę przerwy. Jeszcze trochę tutaj pojedziemy tak. Tutaj z tej strony. Tu jest ryba perzyna, smażona. Tutaj ten centrum jest, jak to się mówi. No i tutaj o tak. Dobra, wyjeżdżamy z Białej. Tutaj na główną drogę i jedziemy na, do, na ten kemping Luna. Luna to już ten kemping nie działa, nie ma go to już po prostu, ale za to jest piękny, duży hotel. Nazywa się Luna Bay. Luna Bay. Luna Bay. No dobra, jedziemy już tą główną drogą. Tutaj domki takie. Tutaj takie domki. Wyjeżdżamy i jedziemy na ten kemping. Bo nam plaża w Białej się nie podoba. I to jest troszkę, ile tam? Trzy. Wyjeżdżamy tu z Białej. I to ile to? Trzy kilometry będzie, nie? Gdzieś około.
A tu murem dom.
Tak, i tam dalej zaraz, o, tu widać może teraz trochę tak sfilmujemy. Będzie widać tutaj, jak przejedziemy ten zakręt, to takie o, to tam jest obzor. O tam. Jest obzor. O, to jest obzor tam.
Ale dom.
Tak.
Płażę.
I tu jest morze.
No. Samochody jadą. Właściwie nie jest tak dużo turystów, ale jest dosyć, no. I Rosjanów dużo jest. I parę, widzieliśmy parę rodzin Pol- Polaków.
I Polaków.
I Bułgarzy są. No i Rosjanie też.
Da.
Dobra, jeszcze trochę. Pojedziemy. Znaczy od Białej dotąd jest jakieś około trzy kilometry. Zaraz będziemy skręcać chyba. Tak, zaraz będziemy skręcać. O, tam chyba znak jest już. Bo chcę pokazać, nie? Ten znak. I tu niedługo będziemy skręcać. O, tu pisze Kemping Luna. I tu skręcamy. I jedziemy. I zaraz później pokażemy plażę. Sol Luna Bay się nazywa ten hotel. Dobra. Przyjechaliśmy na miejsce i to jest właśnie ten hotel. Trochę pod słońce to będzie, no ale mam nadzieję, że Sol Luna Bay się nazywa. Dokładnie. I idziemy na plażę. Tutaj jest nasz, nasze miejsce wypoczynkowe, wypoczynkowo-plażowe. Tutaj o tak wygląda. I tam jest morze. Duże bydle <laughs> ten hotel. <laughs> Dobrze. Idziemy.
Dobrze, idziemy. Tutaj jest. Dzieci mogą się bawić. A tutaj jest zjeżdżalnia. O, tam jest zjeżdżalnia. A tu morze. Jaka ładna pogoda. No a tu plaża. Idziemy tutaj po takiej dróżce, żeby się nie... Bo piasek jest gorący. A tu woda. Zaraz wejdziemy do wody. Już ludzie są na plaży. A tutaj jest ten hotel. Tak pokazuję i ten hotel olbrzymi. O. A tu plaża. Co? Piękny piasek. A tu jest ubikacja. W C. Tutaj zaraz zejdę. Zdejmę papcie. Och, moje klapki zdejmę. I tu gdzieś ładnie, tu jest żółta flaga. Pan pilnuje. I morze. Ojejka. A tam dalej to jest y, obzor. A my tutaj się rozkładamy. I takie spojrzenie i w tą stronę, i w tą stronę. Takie spojrzenie. I na te fale. Super fale. Idziemy na, na samą brzeg.
Popatrz!
No patrzę, patrzę. <laughs> Idziemy zaraz się kąpać.
Mimo!
No to tak fajnie jest.
Na ostatniej e, momencie
Byliśmy na spacerze. Troszkę tak, tutaj się zatrzymaliśmy na takim fitness, tutaj jest na świeżym powietrzu. I teraz idziemy do domu, tam jest morze, a to jest ten fitness. Idziemy dalej. Jest gdzieś koło godziny dziewiętnastej trzydzieści. Troszkę popadał deszcz nareszcie. O, tutaj tak jest. O. My tutaj się na, w tym fitnessie zatrzymaliśmy. I teraz sobie idziemy do... Naprzód sobie idziemy. Tutaj jest takie wesołe miasteczko. Idziemy sobie z tej strony. Tutaj idę w tą stronę. O tak, popatrzy się to w tą stronę, to w tą stronę. Ponieważ jest po deszczu. Troszkę tak ludzie różnie chodzą ubrani. Jedni cieplej, drudzy nie. No tu jest tak. Tutaj jest strzelnica. Nawet jest, można strzelać z łuku, z tego karabinu. Tutaj ten pan tutaj przygotowywuje już. Jak mówiłam, padał deszcz jakieś dwie godziny. I teraz to zrobiliśmy sobie spacer taki. No i będziemy szli w kierunku naszej mechany. Tym razem trochę wcześniej, żeby sobie podjeść tam kolację. A tutaj, tutaj, co tutaj jest? To jakiś dom. Pisze po rosyjsku. A tutaj też jest taki cały kompleks hotelowy.
O, to Rosjanie szli. To jest, pisze, włas, własność prywatna i wstęp wzbroniony dla innych. No tutaj ktoś tutaj jest. Też po rosyjsku pisze. Idziemy sobie dalej. No jest. To nie jest tak jak kiedyś. Oczywiście ludzi tak pełno. Zresztą to już jest koniec sierpnia. No ale jeszcze są Rosjanie, Rumuni, Polacy nawet też są. Paru Polaków już widzieliśmy tam na plaży. I tutaj widać samochody, samochody polskie. I idziemy sobie. Może padać jeszcze, bo jest tak duszno to. A tutaj właśnie jest to ta nasza mechana, gdzie my zawsze chodzimy. A tu pisze tak: jaście, pijcie i dobra duma dumajcie. Znaczy jedzcie, pijcie i dobre myśli, myślcie. Fajne, a tutaj taki ten, to tutaj będziemy sobie. Jeszcze pójdziemy na dół, na spacerek. No tutaj ludzie już się zbierają. I tutaj następne takie. Tu pani w masce. Tutaj ludzie sobie siedzą.
A tu jakaś kolonia. Jedzą sobie. To jest taki specjalnie dla dzieci. A tu piesek. A tu sklep spożywczy. A tu hotel. I taki rzut oka zrobimy. Trochę tak na morze. A my zaraz się wrócimy, bo idziemy tam dalej. Dalej idziemy. Musimy się wrócić na chwilę do naszego hotelu. Także idziemy, zjedliśmy. Poczęstowaliśmy się. Idziemy już.